Dzisiejsza medytacja twarzą w twarz to spotkanie Jezusa i Łazarza. Zawsze w piątą niedzielę Wielkiego Postu, w liturgii niedzieli, w której katechumeni przygotowują się do chrztu, czytana była od czasów starożytnych właśnie Ewangelia o Łazarzu. Nie w tym roku u nas w Kościele, bo w jednym z trzech cykli także czytamy Ewangelię Łazarza. Niby Ewangelia dobrze znana, zajmuje cały rozdział 11 Ewangelii Świętego Jana. Warto dobrze przeczytać ten tekst. Raz a porządnie usiąść z ołówkiem w ręku i przeczytać, podkreślić, zobaczyć całość, bo najczęściej słyszymy ją na pogrzebie, słyszymy tylko fragment mówiący o zmartwychwstaniu, które jest w Jezusie. Warto zobaczyć szerszy kontekst i znaczenie, żeby zrozumieć, co znaczyło, co to było, to co wydarzyło się w Betanii, dlaczego Jezus tam poszedł i co to było na drodze prowadzącej go do krzyża. Ewangelia Świętego Jana, rozdział 11, cały rozdział. Zachęcam, by w tym czasie przeznaczonym na medytację, na modlitwę, ten tekst sobie odczytać, otworzyć i tak porządnie go przyswoić. Ja tylko zwrócę uwagę na kilka rzeczy, bo nie sposób tutaj wszystko zobaczyć, bo to bardzo długi tekst. Był pewien chory Łazarz z Betanii, ze wsi Marii i jej siostry Marty. Pamiętamy Ewangelię o Marcie i Marii, dwie siostry, które przyjmują Jezusa. Okazuje się, że miały jeszcze brata. Marta i Maria. Łazarz to Lazaros, greckie pełne imię jego to Eleazar. Eleazar, który jest odpowiednikiem też hebrajskiego imienia, które oznacza Bóg wspomógł, czy Bóg podniósł, Bóg podnosi, Eleazar. Ważne to znaczenie, ważne imię.
Już imię nam też coś mówi o tym, co się wydarzy. W Betanii, Betania, czyli na zboczu Góry Oliwnej, po przeciwnej stronie niż Jerozolima, około 3 kilometrów od Jerozolimy, bliziutko. Tutaj jest Łazarz. Tutaj mieszka Łazarz i jego cała rodzina. Siostry posłały do Jezusa wiadomość: Panie, oto choruje ten, którego Ty kochasz. Ciekawe, ta miłość Jezusa wobec uczniów, wobec przyjaciół. W Wielkim Tygodniu będziemy raz jeszcze w Betanii, w tym domu Marty, Marii i Łazarza, gdy Ewangelia powie nam o tym, jak wokół Jezusa tak coraz bardziej zgęstniała atmosfera, a ten dom okazuje się domem przyjaciół, domem, w którym Jezus może czuć się bezpiecznie, może odpocząć. Bywał w ich domu. Wiemy, że nie miał swojego miejsca w Jerozolimie. Być może nocował, będąc w Jerozolimie, nocował u Marty i Marii. Nie wiemy tego. Jezus kocha Łazarza. Czy mamy świadomość tego, że Jezus mnie kocha? Że Jezus patrzy na mnie z miłością? Także w kontekście mojego grzechu. Patrzy na mnie z miłością, miłością jak ojciec miłosierny patrzy na marnotrawnego syna. Patrzy na mnie z miłością. Czy mam tego świadomość? To ważne pytanie, także na początku tej dzisiejszej medytacji. Choroba nie zmierza ku śmierci, ale ku chwale Bożej, aby Syn Boży został otoczony chwałą, czyli to, co się będzie działo, ma służyć Bożej chwale. To wszystkie cuda Jezusa temu służą. Nasze uzdrowienie, nasza spowiedź, nasza modlitwa, nasze poruszenie serca podczas Eucharystii. Ma być to otoczone chwałą, to znaczy ma być to, co się dzieje, objawieniem chwały Jezusa. Warto tak patrzeć na nasze z Nim spotkania. Jezus miłował Martę, jej siostrę, Marię i Łazarza. Dlatego ciekawe i może po ludzku niezrozumiałe jest to jego zwlekanie. Jest takie nielogiczne. Czeka 2 dni tam, gdzie przebywa i potem dopiero idzie. Dlaczego? Dlatego, że jakby jego plany są inne niż ludzkie. Po ludzku byłoby inaczej. Nie kieruje się tym ludzkim planem.
Ma swój plan, którego nie musi nikomu przekazywać, nie musi wyjaśniać. Jest może tajemniczy, nie wszystko jest od razu zrozumiałe, ale on ma swój plan. I to bardzo ważna wskazówka dla nas. Jezus ma plan. Nawet jeśli tobie się wydaje, że przecież jak mu to mówisz, to następnego dnia powinno być zrobione. Jak usłyszał, że Łazarz choruje, no to powinien już od razu rzucić wszystko i lecieć. No nie, ma swój plan. Wszystko w swoim czasie. On wie, co robi i szerzej jakoś patrzy, myśli na to patrzy, co ma się dziać. I mówi do uczniów, chodźmy znów do Judei. To bardzo ważne zdanie, bo wcześniej czytamy, że udał się za Jordan, tam gdzie Jan poprzednio udzielał chrztu, więc tereny dzisiejszej Jordanii. Tam Jezus jest, dlatego że Żydzi chcą go zabić. Po tym wielkim sporze z Żydami, który mieliśmy w 9, 8 wersecie, Jezus oddala się na tereny za Jordanem, na tereny pogańskie, by nie wchodzić w konflikt z Żydami. I mówi, chodźmy znów do Judei, czyli wróćmy tam, gdzieśmy uciekli, skąd żeśmy odeszli, bo nas tam męczyli. I stąd opór uczniów. Dopiero co Żydzi usiłowali cię ukamienować, a znów tam idziesz. No właśnie, to jest ciekawe, dlatego że to wskrzeszenie Łazarza spowoduje decyzję, by skazać na śmierć Jezusa. Kiedy Jezus dokonał cudu, arcykapłani, i to będzie o tym w drugiej części tego wersetu, tego rozdziału, w 53 wersecie, tego dnia postanowili go zabić. A więc pojawia się nowe życie, bo Łazarz zostaje uzdrowiony i pojawia się wyrok śmierci. Postanowili go zabić, czyli decyzja o wróceniu Jezusa do Judei staje się dla niego wyrokiem śmierci. I to także ważne w kontekście nas. My przeżywamy spowiedź, przeżywamy to nasze zmartwychwstawanie, to nasze pokonywanie słabości, śmierci, grzechu, tak jak Łazarz, który wychodzi z grobu. To też się dzieje w naszym życiu. My wychodzimy z różnych naszych grobów, ale ma to swoją cenę. To znaczy Łazarz może się cieszyć życiem, ale Jezus zostaje skazany na śmierć. Jakby życie za życie. Życie Łazarza za życie Jezusa. I piękne jest to, i piękne, że Jezus nie waha się.
Idźmy znów do Judei. Panie, tam mają cię zabić, tam cię ukamienują. On idzie. Łazarz, przyjaciel nasz, zasnął, idę go obudzić. Ma taką determinację, taką pewność w tym, że on naprawdę to chce zrobić. I teraz ważne jest to, co się wydarzy przy grobie w Betanii. Może rodzić dwie postawy. Postawę wiary, postawę nawrócenia i takie będzie świadectwo wielu ludzi, którzy tego dnia uwierzą w moc Jezusa, ale także postawa przeciwna, czyli postawa niewiary, postawa wrogości, zdrady wobec tego samego wydarzenia, tego samego cudu Jezusa. Jezus przybywa więc do Betanii, przybywa do Betanii i widzi tłum ludzi, którzy przybyli do Marty i Marii, aby pocieszyć ich po stracie brata. Marta dowiedziała się, że Jezus nadchodzi, wyszła mu na spotkanie, a Maria została w domu. Marta mówi, wyżaliła się przed Jezusem. Gdybyś tu był, mój brat by nie umarł. Widać, że one o tym rozmawiały we dwie na pewno, dlatego że kiedy potem przychodzi Maria, to mówi dokładnie to samo w 32 wersecie. Panie, gdybyś tu był, mój brat by nie umarł. A więc siedziały w domu i musiały sobie mówić, co to by było, no brat umarł, gdyby Jezus, to by nie umarł. Przychodzi Jezus, Marta do niego, gdybyś tu był, nie umarłby. Więc mają jakiś żal do Jezusa. Maria to samo przychodzi i mówi dokładnie te same słowa. Jakoś nie ustalały tego, ale po prostu obie to przeżywają, to są siostry, są do siebie bardzo podobne. A więc to myślę, że też ważne dla nas. Te słowa też trzeba wypowiedzieć. One nie są właściwe. Gdybyś to był, mój brat by nie umarł. To tak może nie do końca jest takie pełne miłości, bo jest to po prostu wyrzut, ale jest to prawda serca. I być może są w nas takie słowa, które są dla nas trudne do wypowiedzenia, ale są to nasze uczucia. Panie, gdybyś tu był, mój brat by nie umarł. Być może mamy jakieś w sobie słowa, które naprawdę odważnie trzeba Jezusowi wypowiedzieć. Powiedzieć prawdę serca o tym, co mnie boli, co mnie męczy, czego nie rozumiem w tej relacji także z Jezusem. Odważnie powiedzieć. Marta dodaje potem też piękne słowa. Już, ale teraz wiem, że Bóg da ci wszystko, o cokolwiek byś prosił Boga.
I potem jest taki niezwykły dialog Jezusa z Martą. Brat twój zmartwychwstanie, wiem, że zmartwychwstanie. A potem Jezus mówi, ja jestem zmartwychwstaniem, każdy, kto wierzy, będzie żył. Wierzysz w to? Tak, Panie, uwierzyłam, że Ty jesteś Mesjasz, Syn Boży, który miał przyjść na świat. A więc to też jest ten dialog w połowie rozdziału o Łazarzu. Niech będzie taką okazją dla nas, byśmy zastanowili się, pomyśleli o tym, jak my patrzymy na śmierć. Doświadczenie śmierci jest dla nas takim trochę sprawdzianem wiary. Bo o ile mówimy sobie, wierzę w świętych obcowanie i tak dalej, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny, amen. Mówimy to, wierzymy w to, śpiewamy pieśni wielkanocne, wierzymy, że Jezus pokonał śmierć, palimy paschałki, święcimy jajka, a tak naprawdę, gdy nam ktoś bliski umiera, to trochę ta wiara nam stygnie. To się pojawia rozpacz, to się pojawia niezrozumienie. Jajka są symbolem nowego życia. Światło paschału jest symbolem zmartwychwstałego Chrystusa. Całe święta mówią o zwycięstwie nad śmiercią. Jezus zwycięża nad śmiercią, pokonuje śmierć. Płacze. Jezus zapłakał, werset 35. Najkrótszy chyba werset Biblii. Jezus zapłakał. To jest płacz przyjaciół Łazarza był płaczem bólu, braku nadziei, braku wiary, a płacz Jezusa jest wyrazem jakiejś potęgi miłości. Bóg płacze, kiedy zło dotyka człowieka, którego Bóg kocha. I wtedy Jezus podnosi oczy do góry. Wznoszę swe oczy ku górom, skąd nadejść ma dla mnie pomoc. I woła: Łazarzu, wyjdź na zewnątrz. Woła go do siebie. A Łazarz wychodzi, mając nogi i ręce przewiązane opaskami. Ciekawy to zwyczaj. Psalm 116 mówi, werset 3. Oplotły mnie więzy śmierci, dosięgły mnie pęta otchłani, ogarnął mnie strach i udręka. Ty rozerwałeś moje kajdany. Ciekawe. Śmierć nas może spętać. Śmierć nas może ograniczyć. Ten Łazarz w grobie to jest obraz nas, którzy umieramy w grzechu, spętani przez grzech, zniewoleni, pozbawieni życia, kolorów, światła.
I Łazarz słyszy wołanie Jezusa. Potężnym głosem Jezus zawołał, donośnym głosem. Jezus woła. To jest takie wołanie, które przeszywa śmierć, które nie tylko pokonuje grubość kamienia grobu, ale pokonuje śmierć. To jest wołanie także do nas. Wyjdź na zewnątrz. Nie siedź w grobie, wyjdź z grobu. Więc warto by zastanowić się, co to wołanie znaczy dla nas. To wyjdź z grobu. Co to znaczy w naszym rozumieniu. Co to jest tym naszym grobem, naszą śmiercią. Ale także ten dialog z Martą myślę, że jest bardzo ważny dla nas dzisiaj. Moje chrześcijańskie, prawdziwe patrzenie na śmierć. Nawet śmierć najbliższych, rodziców, dziadków, rodzeństwa, współmałżonka. Jest doświadczenie trudne, po ludzku, jak płaczą ci Żydzi czy Marta Maria, niezrozumiałe, czy chcielibyśmy je oddalać jak najdalej, ale czy wierzysz, że Jezus jest zmartwychwstaniem? Czy wierzysz, że ci, którzy umarli, zmartwychwstają? Czy wierzysz w to? No, jeśli nie wierzysz, no to nie jest łatwe, ja wiem. To nie jest tak, że mamy w to tak łatwo uwierzyć. To jest doświadczenie, które jest na tyle bolesne i na tyle musi w nas coś pokonać, taką ludzką naszą słabość, że no to czasem wymaga czasu, to wymaga czasem miesięcy czy lat naprawdę takiej trudnej pracy nad sobą. Ale dzisiaj niech ta medytacja twarzą w twarz będzie taką okazją do tego, jeszcze tego nie robiliśmy w tym Wielkim Poście, przyjrzenia się mojej reakcji na śmierć, mojemu przeżywaniu i żałoby, i rozstania, każdego pogrzebu. Czy w centrum stawiam Chrystusa zmartwychwstałego? Ja jestem zmartwychwstanie i życie, mówi Jezus w wersecie, w tym fragmencie Ewangelii. Werset 25. Kto we mnie wierzy, choćby umarł, będzie żył. Czy ty w to wierzysz? Czy ty w to wierzysz? To pytanie, które jest też pytaniem do nas. Czy wierzysz w moc Jezusa?
Także w kontekście patrzeć trzeba na tę Ewangelię śmierci naszej, w której mamy tej prawdziwej śmierci fizycznej, kiedy prędzej czy później ona nastąpi, śmierci, w której mamy życie, jeśli wierzymy w Syna, jeśli wierzymy w Jezusa. Ale częściej doświadczamy śmierci tej duchowej, śmierci grzechu. I to też pytanie o to, jak ja patrzę na swój grzech, czy mam świadomość, że umieram, że bez Boga umieram, że jestem jak sucha ziemia łaknąca wody, że potrzebuję Boga, by żyć, by być sobą, by być tym, kim jestem w głębi serca, bo to On zapewnia mi życie. Twarzą w twarz staje dzisiaj Łazarz przed Jezusem i nie ma między nimi dialogu. On słyszy: Łazarzu, wyjdź na zewnątrz, i staje przed swoim przyjacielem, który dla niego z miłości tak blisko podchodzi, by odwiązać mu jego więzy, by pozwolić mu chodzić, by go serdecznie po prostu przytulić. Nie może znieść rozstania Jezus ze swoim przyjacielem. Postaw się na miejscu Łazarza. Jezus nie może znieść rozstania. Mówi ci: wstań, wyjdź z grobu, może innymi słowami wstań, wróć, przyjdź do mnie. Już za długo jesteśmy w rozłące. Przyjdź do mnie, zerwij te kajdany, więzy, oplątania, które jakoś ci towarzyszą, które ci ktoś nałożył, któreś ty sobie sam nałożył. I żyj, bądź ze mną. Jezus pokazuje swoją potęgę i moc. Tak bardzo mu zależy, tak bardzo kocha człowieka. Aż decyduje się na śmierć, na krzyż. Ta scena, to uzdrowienie, to wskrzeszenie ma swoją cenę. Tą ceną jest śmierć Jezusa. Żydzi przez to, co się wydarzyło, podejmują decyzję, by zabić Jezusa. Stańmy twarzą w twarz z Łazarzem, tak jak Łazarz przed Jezusem. Wyobraźmy sobie tą scenę, przeczytajmy uważnie, podkreślajmy, szukajmy odpowiedzi na jakieś tam niezrozumienia czy pytania, które się pojawiają. Zachęcam do takiego odważnego, dłuższego może przy niedzieli spotkania z Ewangelią Świętego Jana.